Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, to jest wyjątkowy odcinek, w którym zaprezentuję wam kozackie miasto od I N G Banku Śląskiego, po prostu miasto I N G w Robloxie. Jak wiecie, był tutaj niedawno właśnie koncert właśnie w tym mieście mój, było o tym bardzo głośno, ale dzisiaj przejdziemy się po całym mieście, zaprezentuję wam wszystko, jak to działa i przeżyjemy bardzo fajną przygodę. I N G Bank Śląski przygotował dla was cztery kozackie karty zaprojektowane wraz ze mną, Farellem, Miss Agą i Dizowskim. Takie totalne customowe karty, jak widzicie, tu jest mój autograf oraz ja w mieście I N G. Karty dostępne są z kontem Mobi dla młodych od trzynastego roku życia do siedemnastego roku życia. Także jeżeli chcecie posiadać taką kartę, zapraszam do linku w opisie. Widzowie, w ten sposób możecie dodać miasto I N G do ulubionych, żeby grać bardzo często razem ze mną. Tutaj klikacie favorite, a zjeżdżacie lekko niżej i tutaj dajecie jakby łapeczkę do góry. No to co? Gramy! I jesteśmy w mieście I N G. Tutaj mamy, jesteśmy w siedzibie i rozpoczynamy naszą przygodę. Widzowie, tutaj patrzcie, idź niebieskim szlakiem, dotrzesz do biurka, przy którym wybierzesz swoją kartę. I właśnie tutaj możecie też zobaczyć te karty. Uwaga, uwaga. O, tu jest moja karta. Karta z awatarem Paliona, karta z awatarem Farella, e, Dizowskiego oraz Miss Agi. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie te karty, także możecie tutaj zobaczyć. Oczywiście wybieramy swoją kartę, w sensie moją, i zgarniam nagrodę w sto dolarów, wow! Zacznij zwiedzać miasto, czeka tam na ciebie wiele zadań, dzięki którym zarobisz dolary. Podejdź do drzwi, czyli teraz wychodzimy, widzowie, na miasto. Pięknie. O, jestem tam ja, ale zarąbiście. I tu był właśnie ten stadion, na którym grałem swoje koncerty. Drugi sezon miasta I N G. Dołącz do pościgu za hakerem, widzowie, bo grasuje tutaj haker i trzeba go znaleźć i do, dorwać, widzowie. Złap hakera, dokładnie. Tu jest właśnie, o nie, tu, czy to jest... Zdobądź oznakę Cyber Safety. Jak widzicie, tutaj I N G Bank Śląski nas informuje, że tutaj było cyberbezpieczne miejsce, ale całe miasto zostało opanowane przez hakera, widzowie. I musimy pomóc złapać im hakera, także wpadajcie do miasta I N G i pomóżcie mi również złapać hakera. A żeby złapać hakera, trzeba wykonywać właśnie ciekawe zadania i możecie nawet zdobyć odznakę Cyber Safety. O, i tu mamy ten nowy tryb opisany, widzowie, czyli pościg czy ucieczka. To jest, widzowie, tryb multiplayer, w którym możesz zostać członkiem drużyny poszukiwawczej albo możesz zostać nawet hakerem. Trzeba się udać do lobby, które znajduje się na terenie miasta I N G. Zwycięska drużyna otrzymuje bonusowe punkty, a ten, kto złapie hakera, dostaje odznakę Cyber Safety. No i widzowie, trzeba hakera ukrócić, także trzeba od-, zdobyć odznakę Cyber Safety. O, i tutaj mamy opisane wszystkie nowe zadanka, czyli quiz edukacyjny o cyberbezpieczeństwie. Czyli widzowie, musicie codziennie odpowiedzieć na losowe totalnie pytanie, trzeba poprawnie odpowiedzieć i dostajesz punkty za to. O, to jest świetne, widzowie, dostajemy S M S-a co jakiś czas, jakąś wiadomość i musimy stwierdzić, widzowie, czy ten S M S to jest scam, czy nie scam, po prostu czy ktoś próbuje nas oszukać. Także trzeba mieć czujne oko. I oczywiście za poprawne opo-, odpowiedzi dostajemy punkty. Będziemy coraz bliżej rozwalenia hakera. O nie, haker troszkę namieszał i w mieście zhakował kilka komputerów. I czerwony wykrzyknik oznacza, żeby tam po prostu musimy podejść do tego wykrzyknika i naprawić i ustawić jakieś silne hasło, żeby haker nie zhakował po raz drugi. No i widzowie, w haśle jest ważne to, żeby hasło było nie jakieś bardzo proste, tylko hasło musi być naprawdę skomplikowane, żeby żaden haker, widzowie, nie zhakował tego. I to się tyczy też w ogóle ogólnych haseł, także to was nauczy, jak ustawiać dobre hasła, żeby Nikt nie wkradł się wam na konto. Widzowie, najbardziej mnie interesuje ta gra Złap hakera, która jest tam. Pójdziemy i spróbujemy złapać hakera, bądź będziemy hakerami, ale wolę go złapać, widzowie. E, chodźmy tam, gdzie pokazuje nam niebieski szlak tak naprawdę. To mnie prowadzi... O, patrzcie, jakie to było ładne. Patrz, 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 patrz. Moja podobizna. <laughs> Taka trzy D. Dobra, jak widać, tam jestem ogromny ja. Biegniemy tam jak najszybciej. Zasyp dziurę! O! I musimy wykonywać, widzowie, działa... A powiadomienie, wygląda to, że nie masz w ekwipunku łopaty. O, czyli wy... trzeba kupić, trzeba kupić łopatę, dobra. O, doszliśmy. W C O, to jakaś... O, widzowie, <laughs> widzowie przyszli. W całym mieście rozrzucone są worki ze śmieciami. Zbieranie ich to jeden ze sposobów na zarabianie. Znajdź worek, a potem wrzuć go do odpowiedniego kontenera. Czyli będziemy musieli segregować śmieci. Jest żółty kontener, czarny, zielony oraz niebieski. Dobra, czyli musimy po mieście znaleźć worki. O, już widzę jeden, patrzcie tu. Czyli musimy pomóc mieście, mie, mieście I N G posprzątać, tak? Bo tu jest straszny syf, a to wszystko właśnie robi haker i to jest najgorsze, że są jakieś dziury, jak widzicie tam wszędzie i, i musimy... Czekajcie, co ja... Znalazłeś worek, teraz wrzuć go do właściwego kontenera. Będę bardziej uważny. A, to ma po prostu kolor worka pewnie jest, tak? Ej, dostaliśmy pieniądze. A tu też są śmieci, w sensie worki. Kosze, kosze na śmieci. Pełn, wszędzie są kosze na śmieci. O, daliśmy radę. Kieruj się niebieskim szlakiem, żeby wykonać kolejne zadania. Okej. Czyli tak, widzowie, o patrzcie, zarobiliśmy, zarobiliśmy dolary. Potem pewnie tą łopatę kupimy, zasypiemy dziurę i zobaczymy, gdzie my teraz idziemy. O, to jest ten piękny stadion. O, tu jest ten wykrzyknik, ale na razie będziemy podążać za szlakiem, który nam podpowiada, jak zarobić pieniądze, a potem będziemy pewnie sami działać i zagramy też w grę hakera. O. Okej, świetny adres. Tutaj możesz wyprowadzić psa. O, <gasps> mogę wyprowadzić psa? Okej. I, o, jest i pies! <laughs> To faktycznie da się mieć psa. Pies Palion. Hmm. Mój imiennik. Zaczynasz spacer. Idź niebieskim szlakiem, żeby wykonać zadanie. O Jezu, ale jest wie wiele tych wykrzykników, widzowie. O, tu, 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 tu. Wyprowadź psa. Okej, elegancko. Checkpoint zaliczony, super. Fajnie, że to jest wszystko podpowiadane jak do tej dziewczyny. Zakończ spacer. O, a i dziewczyna ten. I za zarobiliśmy pieniądze, bo wyszliśmy z jej pieskiem. Mamy to. Pamiętaj, że niektóre zadania wymagają zakupu narzędzi. Odwiedź sklep i kup gąbkę, żeby umyć samochód czy łopatę, yy, żeby usunąć dziurę. Trzymaj się niebieskiego szlaku. Dobra, czyli tutaj właśnie będziemy mogli tą łopatę. Zapamiętajmy, widzowie, że tam jest sklep. O, i też moja podobizna. <laughs> Też tam jestem. Także chodźmy tam i sobie właśnie zakopiemy te dziury i inne. Okej, czyli musimy z drugiej strony prawdopodobnie sobie przejdziemy ten, to jest... A, tu są te brudne samochody, okej, a to co to? Dobra, chodźmy najpierw do sklepu zakupić łopatę. Okej, wchodzimy. Potrzebujesz mapy, znajdziesz ją obok ikony plecaka. Obok ikony plecaka, mapa, tutaj jest mapa. O, i tu mamy wszystko opisane. Pamiętaj, że każde okienko możesz zamknąć czerwonym przyciskiem w lewym górnym rogu. No tak. Wierzysz wszystko, żeby dobrze bawić się w mieście I N G. Ruszaj w miasto i baw się z przyjaciółmi. Oczywiście, że tak, dobra. Tu możemy kupić gąbkę, a łopatę? Tu jest łopata, tu jest łopata i tu jest, tu jest łopata, jakaś łopata. W mieście ukryliśmy kilka niespodzianek. Znajdź symbol dolara i odbierz dodatkowe punkty. Baw się, baw się dobrze, dziękuję bardzo. Kupmy gąbkę.
Okej, na razie zwykła, srebrna, chociaż... O Jezu, o, trzeba zarobić! Trzeba zarobić, widzowie, inaczej, inaczej nic nie zrobimy. Tak samo łopatę, a ile łopata kosztuje? Tutaj jest łopata. trzysta. Idziemy zarobić troszkę pieniążków. A, dostaliśmy pięć dolarów za czas spędzony w grze. Mamy dziewięćdziesiąt dolarów, elegancko. Patrzcie, muzyka, to jest jakiś klubik. <laughs> O, o kurde, gdzie my jesteśmy? Tylko my musimy zarabiać pieniądze, a nie wydawać na razie, widzowie. Trzeba oszczędzać. O, tu jest jakaś poczta. O nie, a widzicie, co się z pocztą dzieje? Patrzcie, trzeba ustawić hasło. Wejdźmy, weź dużą... A co, co, co mogę z paczkami robić? Czy ja mogę... Co ty gadasz? Dobra, wezmę na razie małą paczkę. Wygląda to, że iż komputer teraz jest uszkodzony, napraw go. A jak naprawić komputer? O, o, tu jest, tu było. Zmień hasło. E, widzowie, i teraz wybierz najsilniejsze hasło. Wiadomo, że najsilniejsze hasło jest na samym dole, bo patrzcie, ile tu jest przeróżnych cyfer, liczb, znaków. Także bierzemy to. Ile? Patrzcie, ile zarobiliśmy. Zmień hasło. To jest najsilniejsze hasło. dwieście dziewięćdziesiąt dolarów już mamy, zaraz będzie na łopatę. I mogę to wziąć? A ja chcę dużą. Okej, i teraz jak wyjdę, to jest wykrzyknik. Nie ma wykrzyknika. Ja tą paczkę wziąłem? Tak, wziąłem tą paczkę. A i teraz chyba dostarczamy, dostarczamy. Czy pani chciała paczkę? Doręcz przesyłkę. Proszę bardzo. I patrzcie, mamy trzysta pięć dolarów. Mykamy jak najszybciej do sklepu. Gdzie jest sklep, gdzie jest sklep, gdzie jest sklep? Kupimy sobie gąbkę, bo jak widzicie, tutaj mamy no, brudne samochody. A ja je umyję i sobie przy okazji zarobię. A tu też można to okno umyć? Ono jest... Wow, nawet okna można myć. Dobra, no to wchodzimy do sklepu. Cyk. I bierzemy gąbkę. Przepraszam, czy mogę kupić gąbkę? Dziękuję bardzo. I teraz in- zainwestowaliśmy po to, żeby więcej zarobić. Tak to działa, to jest przepiękne. O nie, to okno już nie jest brudne, to jest brudne. Czy ja to mogę faktycznie umyć? Umyj okno. E, wygląda na to, że nie masz w ekwipunku gąbki. Spróbuj ją wybrać w panelu. A, okej. Dodano gąbkę. Naciśnij. Czekajcie, ja mam klikać? Okej. Dobra, to okno jest mega brudne, widzowie. To okno jest naprawdę mega brudne. Uwaga. trzydzieści dolarów jest nasze, patrzcie. Dzięki gąbce, dobra, ciekawe na ile gąbka nam może wystarczyć. Wygląda to, że jest ktoś wybrał ten samochód, nie trać nadziei. A, ktoś już myje ten samochód. Ile, ile samochód trzeba, patrzcie, jak go się długo, długo myje. Ktoś nie umył tego samochodu do końca. Patrzcie, ostatni raz nas został i ile? Ole pieniędzy! Umyliśmy samochodzik. O kurde, mamy pytanko pierwsze, patrzcie. Ktoś na czacie prosi cię o podanie blika, co robisz? Nie, nie podaję, no co? To jest jakaś, to jest nieznajoma mi osoba. Podaję tylko, jeśli znam tę osobę. Ja tam nie podaję. Nie podaję. No i elegancko. I zarobiliśmy za to. Zachowaj szczególną ostrożność, korzystając z mediów społecznościowych oraz komunikatorów. Osoby podające się za twoich znajomych mogą okazać się... O właśnie, też tak może być. Oszustem w przebraniu. Nigdy nie podawaj znajomym kodu blik. Dokładnie, dokładnie, moi drodzy. Czy możemy zasypać dziurę? Nie, bo jeszcze nie mam łopaty. O, tu mamy sklep z ciuchami. Wchodzę w to. Czy można coś fajnego zakupić? O, tu mam jakieś ciuszki. Kup ubrania. Przepraszam. Komputer w sklepie jest uszkodzony. O nie! Ktoś zhakował znowu, ale ja już trochę, patrz, czekaj. Nie kup ubrania. I want... O, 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 o! Komputer, zmień hasło.
Na te hasło, na moc najmocniejsze. O, i teraz możemy... I patrzcie, zarobiliśmy znowu. Trzeba to robić, trzeba pomagać. Bo kurde, ten haker jest wszędzie. Topy chcę kupić. Topy, topy. O, moja bluza! Widzowie! Lecimy w moją bluzę. Chcę ją. Masz już ten przedmiot, zakupiłeś bluzę. No patrzcie, mamy swoją bluzę. Uwaga, uwaga, zakładamy. Topy. I to mam na samej górze. Bluza. Patrzcie, założyliśmy. Mamy moją bluzę. Kurde, widzowie, przyjdźcie tutaj do sklepu odebrać bluzę. Patrzcie, to jest bluza, ja mam aktualnie koszulkę z Palion Style, a teraz mamy bluzę. Kurde, tu w sklepiku za darmo jest. Wszystko jest zapłatne, ale moja bluza jest za darmo. To jest taki tip, widzowie, żebyście tam wbili i zgarnęli taką kozacką bluzę. O nie, znowu jest zhakowane. Idziemy znowu pomóc, tam gdzie jest wykrzyknik, bo z tego się dużo zarabia, także ja idę, wejdę sobie tutaj i odhakuję komputerki. Zmieniamy hasło na Janek, ok, to jest najmocniejsze i to jest najmocniejsze. I mamy czterysta pięćdziesiąt dolarów, a wiecie co to oznacza? Że idziemy do sklepu, uwaga, uwaga, po co? Po, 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 po łopatę. Uwaga, zakupujemy łopatkę. Sprawda tańszą, ale mamy łopatę i to jest najważniejsze. Cyk, dodano łopatę. Szukamy teraz jakichś wykopalisk na drodze. Trzeba tutaj pomóc. O, niebieski worek, gdzie, gdzie są kosze, przepraszam. Trzeba tu posprzątać wszystko. Patrzcie, i niebieski kontenerek. Cyk, już naprawdę wiele, wiele rzeczy tutaj już pomogliśmy w mieście. Mam nadzieję, że wy również pomożecie i wpadniecie do miasta. Na to, że ktoś już wybrał tę zaspę. A, że już ktoś robi tą zaspę, okej. A czy tą zaspę ktoś wybrał? Czy ktoś już pomaga, widzicie, mia- miasteczko? O, patrzcie, naciśnij. O, i możemy zakopać. Let's go. Pewnie lepsze łopaty szybciej to o wiele robią. No i mamy. Ważne jest to, żeby dobrze zarządzać tymi pieniędzmi, które sobie zarobimy, bo jak kupimy coś, co nie będzie głupie, tylko będzie bardzo przemyślane, to możemy zarobić wtedy więcej i wtedy zarobimy więcej. To jest, to jest widzowie najważniejsze, żeby dobrze zarządzać swoimi pieniążkami, które zarobicie za pomoc w mieście, za sprzątanie, za dobre uczynki po prostu, albo za odhakowanie, jak widzicie tam, gdzie jest wykrzyknik. Pomóżcie mi, widzowie, bo sam nie dam rady. Czy my tu możemy kupić nawet hulajnogę? No teraz mnie nie będzie stać, bo nie mam zbyt dużo pieniążków. Ale naprawdę? Kup hulajnogę. O, komputer w sklepie. O nie, uszkodzony, znowu jest Janek. Dobra, super. Pokażcie. O kurde. Co kupiłem? A, za czas spędzony w grze. Sanki mogę kupić, co ty mówisz? Dobra, to jest najtańsze. Kupmy to i zobaczmy, jak działają sanki, bo niestety na, na, nic, na nic mi więcej nie stać. Wyjdźmy sobie stąd. Uwaga, uwaga, czy, czy tutaj będę miał... Są sanki. E, e, czy ja mogę... <laughs> Ale wolne! No bo hulajnogi pewnie jeżdżą o wiele szybciej po mieście i wtedy możemy szybciej zarabiać. Ale patrzcie, jak dużo mamy już pieniążków. Nie, sanki nie. Lepiej zarobić sobie od razu na hulajnogę i właśnie zmarnowałem na przykład te dziesięć y, dolarków. O, chodźmy tu.
Ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. Oczekiwanie na graczy, zapraszam. Widzowie, niestety nie mam, nie, nie ma was, gdzie wy jesteście? Widzowie, czekam na was w mieście, tutaj w I N G, żebyście przyszli i zagrali razem ze mną tutaj tą gierkę. Bo chcę złapać hakera, ale sam nie dam rady, także wbijajcie wszyscy, bo tutaj właśnie na tym trybie możemy złapać hakera, bądź się wcielić w hakera, ale trzeba go złapać! Widzowie, trzeba złapać hakera, ale sam nie dam rady, także zapraszam serdecznie. Wpadajcie tutaj, pomóżcie mi. Bo tutaj mamy tak, że jest ekipa poszukiwawcza, jest jeden haker, który ma za zadanie właśnie odblokować hasła. Czyli to jest złe, widzowie. Ekipa poszukiwawcza pięcioosobowa musi pokonać hakera, żeby haker właśnie nie odblokował tych haseł. Także czekam tu na was, widzowie. Oczywiście najgorsze jest to, że haker też może wygrać w tej grze, bo jeżeli haker zainfekuje wszystkie komputery i włamie się do bazy danych, to jest wtedy koniec. Także musicie w dobrym czasie złapać tego hakera. No i co tu jeszcze mamy? Efekty, ubrania, apartamenty i restauracje. A my to tam właśnie gąbką myliśmy te samochody. Naprawdę jest wiele sposobów na zarobek tutaj, także wpadajcie i pomagajcie miastu I N G się rozwijać, a dzięki temu też zarobicie. A to osoby już otrzymały odznakę. Ja też potrzebuję, także wpadajcie. Wróćmy do siedziby. O, tu możemy utwórz cel oszczędnościowy, pokaż mi to. W grze, jak i w życiu bardzo ważne jest oszczędzanie. O tym właśnie mówiłem. Pieniądze, które zarobisz za wykonywane zadania, zbierają się w twoim portfelu. Utwórz, utwórz cel oszczędnościowy i zgarnij bonus w postaci dodatkowych punktów za jego realizację. Na, na co możesz oszczędzać? Na lepszą gąbkę albo na łopatę. Właśnie, które porusza cię po mieście, a jeśli będziesz wysoko, to odłóż więcej kasy i kup sobie mieszkanie. Dokładnie, widzowie, dzięki właśnie, tak jak mówiłem, że jak kupicie sobie gąbkę, łopatę, dzięki tym rzeczom zarobicie więcej. Albo dzięki hulajnodze, gdzieś, gdzie się po prostu przemieszczacie po całym mieście znacznie szybciej. A na koniec możecie kupić sobie swój apartament. Key Art Studio, ja chcę tu wejść. A, tu można stworzyć swoją kartę chyba. Hej, witaj w naszym Key Art Studio. Tutaj możesz się bawić, malować i zaprojektować własną kartę. O, instrukcja malowania jest prosta. Ja nie mogę, można stworzyć własną kartę, naprawdę? Poniżej masz narzędzia. Ile tu jest narzędzi? Hmm, co ja tu mo- o, mogę tak rysować. Ja nie mogę. No to co? Widzowie, podpis Paliona. <laughs> Zapraszam, twórzcie swoje karty. Widzowie, przedstawiłem wam w całej okazałości miasto I N G. Teraz zapraszam serdecznie, żebyście zagrali razem ze mną. Macie oczywiście link w opisie do gierki. Dodawajcie gierkę do ulubionych i pomagajcie mi również złapać hakera. Wpadajcie wszyscy. Także widzimy się.